Siemanko! Na wstępie chciałbym podziękować bardzo rodzicom, którzy pomogli mi w realizacji tego mini projektu, zaoferowali mi wielką pomoc w wyborze, jak i w transporcie odpowiednich produktów do fundacji. Oraz również dziękuję wszystkim, którzy dołożyli swoje parę drobnych do tego, żeby po prostu ten projekt powstał, tak? A przede wszystkim swojemu top donatorowi, dzięki wielkie Glitch i serduszko dla ciebie, trzymajcie się, hej! Dobra, ale to nie wszystko. Będąc na miejscu nie mogłem się powstrzymać i nie wziąć jakiejś psinki na spacer. A to, że bardzo podobają mi się owczarki niemieckie, wziąłem psa wabiącego się Ciastek. Jest to w typie rasy pies, który jest bardzo mądry i za przysmaki zrobi wam naprawdę wszystko. Daję wam urywki ze spaceru z Ciastkiem, bez zbędnego przedłużania.
Siedzisz.
Miłego, trzymajcie się, hej.
Siad. Siad. Siadaj. Siad. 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 Nie będzie nagrody, bo nie siedzisz. Kuki. Kuki. Śliczny.
Kuki, siad.
A nagroda? <laughs> Zobacz. A nagroda?
On chce najpierw dobrze dostanie.
Nie ma. Prawie. Tu. Siadaj ładnie. No masz te oczy piękne. Ślinisz strasznie. Łapa. Nie. Podaj łapę. Podaj łapę. Podaj łapę. Podaj łapę. Podaj łapę. Nie mam. Podaj łapę. Podaj łapę.
No daj no.
Podaj łapę. Nie mam.
A więc jestem w trakcie montowania tego filmu i chciałbym wam powiedzieć coś o tej akcji. Pewnego dnia doszedłem do wniosku, że zrobię live charytatywny na fundację, skąd aktualnie mam dwa psy. Pies, który jest na nagraniu, jak już mówiłem, wabi się Ciastek. Został znaleziony na autostradzie, z czego mi wiadomo, i patrząc na Ciastka, zęby widać, że są poniszczone. Zapewne ktoś go zgubił na jakiejś ulicy i sam się przybłąkał na autostradę. Do fundacji trafiają różne przypadki, nawet gorsze od tego.
Co się okazało, bardzo dużo osób wsparło mój pomysł, nawet złotówką, i pełen cel udało mi się uzbierać w niecałe no, czterdzieści osiem godzin. Za co bardzo dziękuję i uzbieraliśmy równo dwieście złotych na Fundację Azylu pod Psim Aniołem w Falenicy. Myślę, że z mojej strony to by było już wszystko. Trzymajcie się, hej!